Ten dzień musiał w końcu nastąpić. Pierwszy jesienny, większy przymrozek. Zazwyczaj pojawiał się on u mnie gdzieś w okolicach dwudziestego listopada, ale w tym roku wszystko jest zupełnie inaczej. Październik jest dużo chłodniejszy, no i w związku z tym pierwszy większy przymrozek pojawił się już teraz. Nikt z nas chyba nie lubi pierwszych przymrozkowych dni, no ale taka jest kolej rzeczy. Zresztą takie poranki, takie dni mają również swój urok w ogrodzie. Zatem zobaczmy, jak wygląda ogród właśnie po pierwszych przymrozkach. Róże finezyjnie wymalowane mrozem. Wilczomlecze też zaskakują swoją formą. Również głogowniki i kostrzewa wyglądają bajecznie. Tyle, że takie widoki zazwyczaj chciałoby się oglądać, ale w, w miesiącach zimowych. Tak naprawdę miniona noc przyniosła minus jeden stopnia mrozu, ale wydaje się, jakby ten mróz był dużo większy, przynajmniej na tych załączonych obrazkach. Kiścienie w donicach wygląd- wyglądają specyficznie, bardzo ładnie, rustykalnie, no i chyba nawet ten mróz dodał im uroku. To jest odmiana Little Flames, bardzo zwarta, kompaktowa, która pięknie wybarwia się na okres jesienno-zimowy. Zawilce niestety zostały już pochłonięte przez przymrozek, no i już niestety dla nich oznacza to koniec kwitnienia. W zeszłym roku kwitły do około dwudziestego listopada.
Trzmielina wygląda przepięknie, zwłaszcza ta, ta, ta trzmielina, która ma owoce ozdobne. O tej roślinie będzie jeszcze niejednokrotnie na moim kanale. Skimia japońska. Żurawki również pięknie wymalowane mrozem. I to by było na tyle, ponieważ cała reszta ogrodu jest już skąpana w słońcu. Dlatego też nie ma tego uroku przymrozkowego. I co ciekawe, im bliżej strumienia rzeki, tym temperatura jest wyższa, dlatego że woda ma charakter łagodzący na temperaturę, dlatego też w drugiej części ogrodu przymrozki w zasadzie nie zrobiły nic.